Czekaj. Ale czemu to mi przytrzymuje? Hamowanie przycisków, kurwa. Hamowanie przycisków, kurwa.
Czemu to nie działa?
Hamowanie przycisków.
Czemu to nie działa? Czemu to nie działa?
Ej, czaisz na przykład się śmiać z kogoś, że <laughs> haha, patrz, on gra kudłatym, ale frajer.
Mhm.
Ej, czaisz na przykład się śmiać z kogoś, że... To co, też będzie live z Ome?
Dobra.
Jak grasz Finem, to się nie szanujesz.
Tak? Jak gram Finem, to się nie szanuję?
Nie szanujesz. Finn jest za OP.
A w kim muszę grać? Powiedz mi, bo ty jesteś najlepszy przecież.
A nie wiem, nie wiem, ja na przykład gram Jake'em i ta postać jest nawet tak. Finn jest za OP, on albo też za OP jest ten LeBron James, albo
Ta, bo za dużo kolegów cię pokonywało po prostu.
Superman też jest powalony, bo nim tylko latasz i ciągle bierzesz chłopa i robisz z nim, co chcesz. Ale w tego A-tierze jest ten Jake, nie Jake, tylko Finn, jest Harley Quinn i Królik Bugs. I Królika Bugsa sobie najlepiej odblokuj, bo będziesz miał na samym początku 2000 i będziesz mógł tego odblokować. Znaczy, jak uzbierasz sobie. Ale ja chyba sobie w pierwszych godzinach odblokowałem Finna, Jake'a.
Dziękuję.
Nie ma sprawy.
O. Dobra, czekaj.
Dole.